Black Week to czas obniżek w wielu sklepach. Nie inaczej jest w przypadku pelletu. Porównałem obecne ceny produktów z tymi z początku miesiąca. Oto gdzie rzeczywiście znajdziemy niższe ceny. Na początek warto zajrzeć do sklepu Wole Bio. Pellety Lava i Let's Pellet są tańsze o dwadzieścia złotych, a Olimp o dwadzieścia siedem złotych. Pellet Hiton jest dostępny w niższej cenie, która aktualnie wynosi tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa złote. Pellet Selection jest obecnie tańszy o sto pięćdziesiąt złotych. Znajdziesz go w sklepie producenta. Na Pellet for Future o dwadzieścia dziewięć złotych tańszy jest Pellet Anpol. W stosunkowo dobrej cenie jest też Pellet Dankros. Na koniec pozostawiłem Pellet Husky, który kupisz z rabatem sto pięćdziesiąt złotych. Cena tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć złotych plasuje ten produkt jako jeden z najtańszych polskich pelletów dostępnych z dostawą kurierem. Linki do produktów pozostawiam w opisie. Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Dziękuję i pozdrawiam.